Siemano, z tej strony Genius! A ja cię witam, widzu, w kolejnym moim odcinku z gry Forza Horizon 5. No i dobrze, przydupcyłem, bo przydupcyć musiałem i jadę do wydarzenia. Trochę jest to kilometrów, te drive awatary mnie trochę wpieniają, czy one są włączone? Niespełna 3 kilosy. Tu są komputerowi gracze, tak? Z którymi najprawdopodobniej się ścigam i mają swoje name tagi, czy też może nickname'y. Szósteczka, ja tu gadu, gadu, a tu trzeba bieg wyższy wrzucić. Teraz już pewnie na manetkach to przypieprzyłem ładnie. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Jaka dziś będzie pogoda? Tak mi tutaj Kiki siedzi w głowie. Kękiego trochę sobie posłuchałem. W terapii w ogóle KęKę pomaga. Też to jest raper, który najprawdopodobniej jest uzależnioną osobą, z tego co mówił. I jego życie się odmieniło.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Obrócił się, można powiedzieć, o 180 stopni. I teraz zbiera sobie plony z takiego życia, gdzie wiadomo, borykasz się, ja borykam się z problemami codziennego świata, ale to nie znaczy, że takie życie jest niemiłe. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć na ten temat. Jakiś samolot. Co on za pojazd? Nie mów, że ja będę brał udział w jakichś przełajach. A nie, no to już widziałem, no to Ford. I to jest pewnie, żeby rozpocząć ten festiwal, moja bryka. Najprawdopodobniej tak.
This is Scotty Tyler broadcasting to you live from a plane.
Samolotem się będę ścigał. To jest przełaj, a ten przełaj trochę potrwa.
This time we are throwing everything we have got at this superstar. Let's get it.
2% postęp to będzie przez całą wyspę najprawdopodobniej.
Pilot, there's a temple on the runway.
Już szósty bieg.
Temple on the runway!
Czy manetkami mogę wrzucić kolejny bieg? Ależ tu są nierówności. Ależ nieład. Zwolnione tempo.
No, ja muszę tu cofnąć, bo zaliczyłem swego rodzaju kraksę. Dobrze, teraz skontrowałem i utrzymałem tą furę, ale to nie jest najprostsze zadanie. To nie jest najprostsze zadanie tutaj nią dobrze sterować, bo musiałem w pewnym momencie musiałem puścić gaz, mój drogi kolego. Tak, siódmy bieg mogę manetką wrzucić. W ogóle wszystkie biegi mogę wrzucać manetkami, ale wolę sobie śmigać w manualu. Już jest 20% tego wyścigu. Jestem na czwartej pozycji.
Fans at the stadium going wild. Yes. What's it gonna take to beat this superstar? Let's see. What else you got?
Czy tutaj będę mógł wygrać ten wyścig, czy to będzie sprawiało mi problemy nawet na takim poziomie? Sprawdzam, patrzę sobie na trasę, czy zakręt będzie ostry, czy też będę miał do czynienia z jakiegoś rodzaju łukiem.
Hey, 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 the cargo doors are opening. You want me to shut this? Oh, that was the plan. Touchdown! Go Team Motorcycle!
Rowerzystów tu, nie rowerzystów, tylko motocyklistów mi tu zrzucono.
Now it's a race, Horizon. Superstar driver versus daredevil bikers.
Dlatego jestem na czwartej pozycji.
Who you got?
Musiałem tu wyhamować, ależ uderzyłem. Tak, wrzucam na bieg trzeci. No, nie nadążam. Nie nadążam. Dwójeczka. Dobra. Tu już jakoś sobie poradzę. Jakiś słup leżał. Najprawdopodobniej latarnia. Brakuje pamięci wideo. Zamknij wszystkie niepotrzebne aplikacje. A dobra, już wiem. Nie usunąłem poprzedniego nagrania. Mam mało miejsca na dysku. Może to spowolnić rozgrywkę. Także dogram ten odcinek do końca i zrobię sobie research folderów, które mam niepotrzebne i coś sobie też usunę. Aż mi rzuciło tu motocyklistów. Weź ich teraz wyprzedź, to jest nie lada wyzwanie.
Hey, did we lose a biker?
Już była pierwsza ścinka. Dobra, dojadę to do końca i będę musiał rzeczywiście zwolnić troszeczkę pamięci, bo się wyczerpuje, jest na pograniczu, że tak powiem. Czwóreczka, redukcja. Czy ja wygram ten wyścig? Jak nie, poza wizją sobie to zrobię.
Pilot, what is that? Wait, is that a wingsuit?
I tu jest już ostatnia prosta. I tu będzie rampa i tu się wybije. Na siódmy bieg wrzuciłem już.
Final straight, and this kid is not stopping.
Ile ja jadę? 240 na godzinę. Jestem trzeci. Czy uda mi się tu wygrać? Najprawdopodobniej nie. Czy udało się wygrać? Trzecie miejsce. Czy to sprawia, że odblokowywałem? Drugi jestem. Ukończono. Dziękuję, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymaj się cieplutko. Cześć, idę robić porządki na dysku.